Cześć. Witam Cię w kolejnym odcinku z serii 7 uniwersalnych praw Wszechświata. Jeśli śledzisz naszą serię, wiesz już, że rzeczywistość działa według określonych zasad. Omówiliśmy PrawoMentalizmu, prawo zgodności, wibracji i polaryzacji. A dziś czas na jedno z najciekawszych praw. PrawoRytmu. To prawo mówi, że wszystko płynie, wszystko podlega cyklom, a każda faza ma swój czas. Zastanów się, czy kiedykolwiek zauważyłeś albo zauważyłaś, że po okresie intensywnego działania nadchodzi moment spokoju? Że po wzlotach często przychodzą trudniejsze chwile, a po burzy zawsze wychodzi słońce. Że twój nastrój, poziom energii i motywacja zmieniają się jak fale. To nie przypadek. To właśnie PrawoRytmu, które przypomina nam, że wszystko podlega cyklicznym zmianom. Od wielkich galaktyk, poprzez naturę, aż po nasze myśli i emocje. I w dzisiejszym odcinku dowiesz się, czym jest PrawoRytmu, jak przejawia się w naszym życiu. Dlaczego akceptacja naturalnych cykli pozwala na większą harmonię i spokój. I jak możemy świadomie korzystać z rytmów, zamiast z nimi walczyć. Czym jest PrawoRytmu? PrawoRytmu mówi, że wszystko w świecie podlega cyklicznym zmianom. Wszechświat działa jak wahadło, które nieustannie porusza się pomiędzy biegunami. Spójrzmy na przykłady z natury. Dzień i noc. Każdy poranek przynosi nową energię, a noc pozwala na odpoczynek i regenerację. Tak samo pory roku. Lato przynosi obfitość, jesień symbolizuje transformację, zima skłania do spokoju, a wiosna budzi nowe życie. Przypływy i odpływy. Ocean nieustannie porusza się w cyklach. Dokładnie tak jak nasze emocje i nasza energia. I te rytmy wcale nie są przypadkowe. To naturalna harmonia świata, którą warto zaakceptować zamiast z nią walczyć. Dlatego, że podobne cykle występują również w naszym życiu. Czas wzrostu i czas odpoczynku. Nie zawsze jesteśmy pełni energii. I to jest normalne. Czas działania i czas refleksji. Nie musimy być non-stop produktywni, bo nawet przerwy mają swoją wartość. Czas sukcesu i czas wyzwań. Nawet jeśli teraz masz trudniejszy moment, pamiętaj, to tylko etap. Najważniejsze przesłanie tego prawa to nic nie trwa wiecznie. Jeśli jesteś w gorszym okresie, przyjdzie lepszy czas. Jeśli jesteś na fali sukcesu, doceń to, ale przygotuj się na kolejną zmianę.
Jak prawo rytmu wpływa na Twoje życie? Otóż pewnie nieraz zauważyłeś albo zauważyłaś, że Twoje życie przypomina sinusoidę. Raz jesteś na szczycie, a raz na dole. I kiedy wszystko układa się idealnie, nie myślimy o tym, że to się zmieni. Ale gdy pojawia się trudniejszy okres, często wpadamy w panikę i zapominamy, że to tylko chwilowa faza. Każdy człowiek przeżywa różne emocje. Od ekscytacji, radości, po smutek i frustrację. Nie da się czuć euforii przez cały czas. Tak jak nie można być non-stop smutnym. Jak to wykorzystać? Otóż jeśli przeżywasz trudny moment, nie panikuj. Zaakceptuj go i pozwól mu minąć. Jeśli jesteś w dobrym okresie, doceniaj go, ale bądź gotowy albo gotowa na zmianę. Czasem czujemy niesamowity przypływ kreatywności i motywacji, ale potem nagle przychodzi okres stagnacji. I to też jest naturalne. Podczas okresów wzmożonej energii działaj. Twórz, rozwijaj się, podejmuj nowe wyzwania. A podczas spadków energii odpocznij. Pozwól sobie na refleksję. Nie zmuszaj się do działania, jeśli twój organizm i umysł potrzebują regeneracji. Tak samo z relacjami. Każdy związek przechodzi przez okresy bliskości i oddalenia. I to też jest normalne. Ludzie mają swoje wewnętrzne cykle, które wpływają na ich zachowanie. Zamiast obawiać się chwilowego dystansu w relacji, zaakceptuj go jako część naturalnego rytmu. Naucz się dostosowywać do emocji drugiej osoby i nie traktować każdej zmiany jako zagrożenia. Jak wykorzystać prawo rytmu na swoją korzyść? Otóż zamiast walczyć z naturalnymi cyklami, możemy się do nich dostosować i czerpać z nich korzyści. Oto kilka wskazówek, jak to zrobić. Po pierwsze, zamiast walczyć z rytmem, naucz się go rozpoznawać. Obserwuj, kiedy masz najwięcej energii, kiedy jesteś najbardziej kreatywny albo kreatywna, a kiedy potrzebujesz odpoczynku. Wykorzystuj cykle wzrostu. Jeśli masz okres, gdy wszystko ci sprzyja, korzystaj. Wykorzystaj ten czas na działanie i na rozwój. Nie bój się stagnacji. Nie każda przerwa oznacza koniec. Wykorzystaj czas spokoju na regenerację i refleksję. Bądź cierpliwy, cierpliwa, bo jeśli jesteś w trudnym okresie, to nie warto panikować. To tylko faza, która minie. Planuj zgodnie z rytmem. Dostosuj swoje działania do naturalnych cykli. Jeśli wiesz, że masz więcej energii rano, planuj ważne wydarzenia na ten czas.
Ćwiczenie praktyczne. Rozpoznaj swój rytm. Przez najbliższy tydzień zapisuj, kiedy masz najwięcej energii, a kiedy czujesz spadek motywacji. I zastanów się, czy są powtarzające się wzorce. Może masz więcej energii rano, a może wieczorem. A potem dostosuj swoje działania do swojego wewnętrznego rytmu i zobacz, co się zmienia. PrawoRytmu przypomina, że wszystko w życiu podlega cyklom. I najważniejsze to nauczyć się z nimi płynąć, zamiast walczyć. Zaakceptuj, że każda fala ma swój kres, zarówno te dobre, jak i trudniejsze momenty. Teraz mam do ciebie prośbę. Podziel się w komentarzu, jakie cykle zauważasz w swoim życiu. Jak radzisz sobie w trudniejszych momentach. Twoje odpowiedzi mogą pomóc innym, bo to zawsze szersza perspektywa. Przecież perspektywa jest bardzo istotna. A teraz dziękuję, że byłeś, byłaś ze mną w tym odcinku i w kolejnym odcinku porozmawiamy o prawie przyczyny i skutku. Dowiesz się, jak twoje decyzje wpływają na twoją przyszłość. Do usłyszenia. Cześć.